Mamy też dużo różnych, że się tak wyrażę, możliwości S P A, szczególnie u was w Trójmieście, u ciebie w gabinecie, i tam możemy użyć na przykład alternatywy, którą są lasery.
Mhm. Tak. I rzeczywiście tak jest. Dziś wiemy, że ja nawet mam swoich takich ulubieńców, czyli kiedyś to małe dzieci, a dzisiaj duzi, duzi chłopcy, to już jest dorosła młodzież, którzy przychodzą i mówią: ciociu, kiedyś mi dawałaś taką maść, a ja już jej nie chcę, bo ja chcę dzisiaj ten laser. Raz mi zrobisz i mi starczy. Jak się pogorszę, to znowu przyjdę. Dzisiaj ludzie wybierają komfort.
Czyli co, taki laser, jednorazowa akcja raz na parę miesięcy?
Jednorazowa może nie, bo to też zależy od nasilenia trądziku. Jeżeli mamy do czynienia z naprawdę małą ilością zmian trądzikowych, to jednym zabiegiem jesteśmy w stanie dzisiaj zlikwidować znaczną ilość gruczołów łojowych, czyli takie, jakby mówiąc kolokwialnie, zabić, żeby one się na nowo nie odrodziły. Natomiast wiadomo, że nasze codzienne życie i codzienny wpływ, nie wiem, hormonu, stresu, tutaj diety, tak, też ma wpływ na to i będzie sprowokowała do występowania tych y, zmian, prawda, u nas. Więc musimy cały czas dbać o to. Ale rzeczywiście takim naszym, y, ja powiem, złotym standardem w naszym centrum medycznym y, są dwa y, takie lasery, y, czyli wykorzystanie złota i wykorzystanie maski węglowej. Oba te preparaty y, są jakby podawane przy udziale technologii nanosekundowej, to co jest ważne, i przy udziale światła, ponieważ to światło dzisiaj ma największe znaczenie, bo to ono jest w stanie głęboko dotrzeć do skóry właściwej i uszkodzić właśnie te zmiany.
Ale mówimy o świetle lasera, tak?
Światło lasera. Tutaj o mocy głównie dziesięć sześćdziesiąt cztery, na tym się skupiamy.